Siema, w dzisiejszym odcinku liczę, że w końcu uda nam się pokonać psychopatę, ponieważ, panowie, jeszcze wam nie mówiłem tego, ale ja chyba wiem już, co powinniśmy robić.
Co?
Wiecie co? Lepiej, jeżeli wam to sam pokażę na komputerze. To jeden dowód, który jest na komputerze i jest on w naszym własnym odcinku.
No? Co ty gadasz?
Zobaczcie. Pamiętacie, jak znaleźliśmy tę kartkę?
No. No.
Wiecie już, o co mi chodzi?
Że co, że do dziewiątej będziemy czekać?
Nie no, to miała być czwarta pięć.
No.
No.
Czekaliśmy do czwartej piętnaście, on nie przyszedł.
Mhm.
No.
Byliśmy potem u tego gościa, który powiedział, że jeżeli się go nie boimy, to wtedy go pokonamy w konfrontacji.
No.
A tutaj, zamiast uciekać z hali, bo miał tutaj przyjść, wzięliśmy wszyscy bronię i czekaliśmy na niego. Robiliśmy zasadzkę. Nie przyszedł w ogóle.
No tak.
Czyli tak naprawdę ten sposób już zadziałał, no ale on cały czas próbuje nas przestraszyć i liczy, że my na to nie wpadliśmy.
Że się złamiemy, no.
Musimy tak podjąć się takiej twarzą w twarz konfrontacji, żeby mu pokazać i żeby już nigdy nie wrócił.
Tak.
Bez kitu.
No dokładnie, więc dlatego ja bym zaufał.
Przegonić go! Przegonić go, po prostu.
Ja bym zaufał kolesiowi temu od strony internetowej. No i po prostu zrobił jakąś zasadzkę, tak żeby on tutaj przyszedł i wtedy, wiecie, no pokazać mu po prostu, że się nie boimy, żeby sobie znalazł kolejną ofiarę. A najlepiej to by w ogóle było zrobić tak, żeby już nigdy nikogo nie zaatakował, tak jak nas.
Tak. Trzeba go wygonić tam, gdzie raki zimują, stary. Po prostu najdalej stąd.
Czyli wiemy, że nie przyszedł, gdy my na niego czekaliśmy tutaj z zasadzką. Ale za to nie wiemy, czy potem go nie było na hali.
Ej, bez kitu.
Zdaje się, że nic nie rozwalił, prawda? Ale za to mógł tutaj być, prawda? I szukać nas albo coś takiego, więc sprawdźmy monitoring.
Ej, bez kitu, że ja o tym nie pomyślałem. Dawaj monitoring. Zipek.
Ale to, to już się wszystko zapisuje na dysku.
Tak?
A, to dawaj.
Tak więc każdy może sobie sprawdzić.
Naprawdę?
Mhm.
A, okej. Ej, zobaczcie, on wchodzi na halę, no.
Pojawił się. Był!
Był tutaj, no, to prawda.
O nie. Do boksa idzie.
Aha. Ej, co tutaj się dzieje?
Co on tam chce z tego boksa?
Nic nie widać zupełnie.
Akurat jakość spadła.
No.
Co za pech.
Ale on odsłonił boksa i wszedł tam.
Czy myślisz o tym samym co ja?
Że on jest teraz w boksie?
Idziemy sprawdzić?
Co?
Tak. Dobra.
Szybko!
Chodźcie.
Mamy go, mamy go, panowie! Co jest grane? Dawaj, Zipek, wchodź pierwszy.
O kurde.
Co jest? To jest pokój psychopaty teraz.
Płaczące buźki! Patrzcie, jak łzy im ciekną.
O nie! To jest tak straszne.
O, o nie, o nie, o nie, panowie.
O co chodzi? Ej, wszędzie są uśmieszki.
Może...
Dobra, co może oznaczać taka wiadomość od niego?
Może trzeba...
Nie wiem, chodźmy stąd.
Może chce nam pokazać, że jest zadowolony z tego, co my robimy i nas właśnie przez to przestraszyć, prawda?
No.
Żebyśmy pokazać nam, że...
Nie, po prostu to jest jego znak. Stary, przecież od samego początku wszędzie są uśmieszki.
Ale czemu tu przyszedł po tym, jak my tutaj byliśmy na niego zasadzeni i narysował to w całym pokoju?
Bez kitu.
Po prostu, żeby pokazać, że on się nas nie boi.
A może?
Czyli teraz to jest taka bitwa.
I że chce nas przestraszyć.
To jest gra psychologiczna. Bez kitu.
Po prostu chce nas przestraszyć.
To jest gra psychologiczna, stary. No.
Możliwe. No dobra, no to w takim razie musimy teraz zastosować nasz plan, panowie. Na pewno nie wchodziłbym do zakazanego pokoju, dlatego że to jest jego terytorium i tam myślę, że i tak, i tak mógłby on na nas mieć jakąś zasadzkę, nawet jeżeli się go nie boimy.
No. Myślisz?
Więc ja bym otworzył drzwi i poczekał na niego po prostu. Udawał, że się boimy, póki nie przyjdzie. I wtedy, nie wiem, jakoś... Kurde, no nie wiem, co teraz zrobić, no.
No musimy to zrobić, no. Musimy spróbować wszystkiego tak naprawdę. Teraz, w tym momencie.
A to jest jedyny sposób, jaki mamy.
No, jedyny jeszcze jest...
Czyli co, zwa... Czekamy na niego, tak?
Możemy ugotować pyszną zupę.
Nie. Stary, ja, skoro jego przyciąga strach, no to zacznijmy się bać, udawać, że się boimy.
Włączamy horror?
Ej, dobra, robimy to. Robimy wszystkie rzeczy, żeby bardzo zacząć się bać.
Horror? I tu.
Potem pójdziemy do strasznego miejsca obok naszej hali i tam będziemy na niego czekać. Ale zacznijmy od otworzenia zakazanego pokoju.
On zwariował.
Chyba tak. Ale podoba mi się ta analogia, że ten straszny gość to jest nasz strach, a my musimy przezwyciężyć strach, żeby przezwyciężyć tego gościa. Więc damy radę!
Stary, mieliśmy najpierw się bać.
A, no tak.
Pata! Świecę na ciebie! Widzisz to?
Czy Ernest oszalał? Już dobra, stary.
Widzisz to? Otworzyłem zakazany pokój, on tu przyjdzie. A nie, ja miałem udawać, że się go boję, tak?
Tak.
O nie, zamknij ten pokój, zamknij ten pokój, ojej, jak się boję.
Ernest! Pokój jest otwarty, zamykaj!
Grzesiu, znowu się boję.
O nie!
Szybko!
Ej, kurde, faktycznie coś tam się rusza! Tylko nie to.
Jezu, boję się!
Ej, chłopaki, mam pomysł. Ej, dawajcie. Będziemy udawać, że wy się zgadaliście przeciwko mnie, przywiązaliście mnie. Ja będę krzyczał, puśćcie mnie, ratunku, ja się boję. I może wtedy przyjdzie, czy nie?
Grzesiu, a co jeżeli będziesz bezbronny?
No dobra. Dobra, to cicho. Zróbmy to.
Robimy?
Mhm.
Poświęcę się.
Tak, to był twój pomysł.
No.
Ej, chłopaki, co wy tam yy, coś mówicie za moimi plecami? Czy wy coś knujecie?
Kładź się tu!
Ej!
Związuj go liną!
Znajdą.
Szybko!
Co jest, chłopaki? Czemu chcecie mnie związać? Ej, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Naprawdę zaczynam się bać i to mocno.
Mordo, pamiętaj, tylko strachem jesteś w stanie go rozwalić.
Poza tym, to był twój pomysł.
No tak, no bo ja chciałem się dla was poświęcić, chłopaki, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
O. Dobra, będzie dobrze. Ernest, dawaj, odpalaj światło.
Dobra.
Trzy, cztery.
O, idealnie to wygląda. Jesteś naszą gwiazdą strachu, Grzesiu.
Chłopaki, robi mi się gorąco i duszno od tego planu, ale zrobię to dla was, poświęcę się, trudno.
Dobra, to w takim razie my co w tym czasie robimy?
No dobra.
Znajdźcie kryjówkę, żebyście wyskoczyli, jak on przyjdzie.
Dobra.
Nie do socjala, bo nie zobaczycie.
Jak nie?
Tu się chowajcie, przy mnie.
Usłyszymy, jak będziesz krzyczał.
Przy mnie się chowajcie! Tu blisko!
Czekaj, Grzesiu, zaraz wracamy. Ej, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, mordo.
Ja pierdzielę, jak on wrzeszczy.
Ej!
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Bardzo dobry, stary, zobacz. Zobacz, jak idealnie stoi.
Ale on się boi, on się teraz serio boi.
No właśnie!
Czyli to nie pomoże.
E, ale my nie będziemy się bać. To...
A to nie jest tak, że wszyscy się nie możemy bać?
Nie wiem. Ten gość nic nie mówił. Jak to ma działać?
No. Ej, patrz, on się odwiązał już.
Jak to?
On się odwiązał teraz?
Śmiał tam siedzieć!
Teraz udaje, że się jest znowu związany.
Grzesiek! Siedź tam! Siedź tam! Ale trzeba przyznać, że to jest zarąbista zabawa.
Dobra, i co? Coś się dzieje?
Krzycz! Nie wiem. Co on zrobił?
Co? Czekaj, czy tamten gość tam przybiegł? Jest tu?
Wydawało mi się, że coś słyszałem. Chłopaki.
Dobra, rozwiązujemy cię, stary. Nie, to nie jest dobry pomysł. Przede wszystkim, że jak się boisz, to ten plan nie zadziała.
Czemu?
Ale miał się bać, żeby to przyszedł, a potem pokazać, że się nie boi. A ty się bałeś naprawdę?
Właśnie. No tak, ale chyba może za słabo.
No właśnie.
Stary, kto to zrobił? To ty?
Tak.
<laughs>
Nie śmiejcie się, ja się poświęcam dla was.
Naprawdę?
Panowie! Czemu ja to wymyśliłem? Nie zadziałało.
Jakiś inny plan?
Tak, inny plan.
Ja osobiście poszedłbym do najstraszniejszego miejsca obok hali, czyli wiecie, tych takich opuszczonych gór dziwnych.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tam iść teraz?
No tak, obok jest to straszne jezioro też i tak dalej. Możemy pójść tam, prawda?
Możemy, możemy. Ale stary, jak spotkamy jakąś straszną postać inną oprócz niego, to ja...
Nie, nie ma.
Myślisz?
No co ty, stary, takie rzeczy się rzadko zdarzają przecież.
Obiecujesz? Obiecujesz? Rzadko, czyli się zdarzają.
No zdarzają się, tak jak nam teraz, ale ogólnie się nie zdarzają, więc wychilluj się, ubieramy się, idziemy tam.
No dobra, dobra.
Ale kurde, nie wiem, czuję się, że błądzimy po omacku strasznie i że te plany są debilne, zbyt się wygłupiamy i w ogóle to nie zadziała.
Nie, dawaj, spróbujmy.
Myślicie, że jest jakakolwiek szansa, że to wypali?
Nie, stary, tym bardziej, że... Albo dobra, nie będę tego mówił.
Co? Czego?
Jesteśmy nieuzbrojeni, ale nie chcę się już wracać na halę.
Ale o to chodzi. Jeżeli jesteś uzbrojony, to pokazujesz, że się boisz.
A, że się boisz! Tak, racja, dobra.
Uważajcie, żeby nie wpaść do jeziora. Zobaczcie, tutaj jest wejście.
Dobra, idziemy.
Ej, a słyszycie tam coś?
Czy, czy on trąbi trąbką?
To jest...
Tak!
To jest jak klauna trąbka jakiegoś.
Chociaż mega wielka.
Dobra. Nie zatrzymujemy się, dlatego że w momencie, gdy się przestraszymy, przegrywamy i tak naprawdę on wtedy chyba nas może zaatakować, prawda?
Musimy być odważni, Braveheart.
Ej, tutaj musi być zakazany pokój gdzieś, nie?
Jezu! No, no, no.
Chociaż wyszliśmy z tamtej strony, z y, tego lasu wtedy. W ogóle zauważyliście, ile dziwnych miejsc jest obok hali? Pod całą halą przecież jest ten e, opuszczony dom jakby, prawda? Jesteśmy na miejscu. Jeżeli tutaj się nie przestraszycie, to myślę, że naprawdę mamy szansę.
Mamy szansę go z, złapać, tak?
Przede wszystkim musimy sprawdzić w sumie, czy już teraz go tutaj nie ma. Dlatego, że nie wiadomo, no on jest stalkerem, prawda?
No.
Śledzi wszystkich, więc albo za nami, czy go nie ma.
Wsze I wszędzie może być. Wszędzie. O kurde.
Nie.
Nie, chyba nie. Dobra. Tutaj w ogóle coś jest.
Czuję spaleniznę, stary. Czuję spaleniznę, a wiesz co to oznacza?
Co?
Palone kartki. One były opalane. Może coś tu przygotowywał znowu.
Ej, możliwe, no. Co jest tutaj właściwie?
Uważaj, uważaj, bo tam jest błoto straszne. Stary. O ja! O shit!
O kurde.
Czy to widać na kamerze, co on wdepnął?
Przerąbane.
Co Ernest wdepnął?
Patrzcie na to.
No to ładnie.
Ale mamy easy, spokojnie.
A, te są tylko tak najtańsze.
Ej, co to? Patrz. O fu!
On tu wylał beton, stary!
Co?
Wdep, wdepniesz to i to zaczyna zastygać i jesteś zabetonowany.
Co jest?
No zobacz, to jest beton, widzowie, zobaczcie, spójrzcie.
Nieprawda.
Wylany beton.
Ej, myślicie, że da się wejść w ogóle na te górki?
Serio, chcesz tam wejść?
No.
Nie, nie wchodź.
Z góry lepiej widać.
Nie wchodź.
Powinniśmy się rozejrzeć chyba, prawda?
Nie, ja myślę, że nie.
No jak nie?
Ej, ja mam wrażenie, że on jest gdzieś blisko, stary, i my sobie chodzimy, a on nas obserwuje. Czuję się obserwowany non-stop. Cały czas. Też masz to uczucie, Zipek?
Mm.
Nie?
Nie. Co ty robisz?
No wchodzę. Idziecie?
Nie.
Nie.
Nie?
Nie.
Co widać?
Nic.
To schodź.
Ej, to co? Chyba ten plan nie zadziałał, a zostawiliśmy halę w ogóle bez żadnej opieki.
Wracamy.
Nie wiem nawet, czy ją zamknęliśmy. Może to wszystko jednak faktycznie jest w ogóle fake i nie działa nie, nie banie się go. W sumie to i tak jest głupi sposób.
A może już się go pozbyliśmy?
Myślisz?
No?
Myślisz, żebyśmy go się pozbyli? Po prostu odkryciem tej zasady.
No, to czemu nie?
Ej,
Może.
Co?
panowie,
Co?
nie słyszycie
Czego?
jakichś dźwięków?
Ej.
Patrz!
O! Halo? Kto tam jest?
Co jest?
Ej, to jest on teraz?
To on!
To jest on!
To jest najważniejsza chwila, panowie. Nie uciekamy, tylko idziemy w jego stronę i bądźcie wszyscy spokojni.
Czekaj, to on idzie w naszą stronę.
On idzie do nas. On idzie do nas. Schodzi. Czemu go zawołałeś?
Nie, spokojnie. Spokojnie. Bądźcie na pozycjach.
O nie, spada, spadł, spadł z górki.
Gdzie on jest?
Ej, ale on ma łopatę, a my nie mamy żadnych broni.
Panowie, on schodzi.
Jeżeli to nieprawda, to wiem, co tam kopał chyba.
Wiesz, że stawiamy swoje życie teraz, stary. Nic nie mamy, jeśli się go nie boimy, to jest nasza jedyna szansa. Wóz albo przewóz. Idzie tu.
Dobra.
Stoimy sztywno.
Stoimy. No więc się zbliża.
On tu idzie.
Patrzcie, zastanawia się chyba.
Nie, on nawet się nie zastanawia, on po prostu idzie.
Co robimy?
Coś, ty jak dziwnie się wygiął. O shit.
Patrzcie na tą twarz. Ostatni raz ją widzicie, więc nacieszcie się.
Dobry wieczór, dobry wie... Dobry wieczór. To prywatna posesja, proszę pana.
Dobra, powiedz nam w końcu, kim jesteś?
Przecież kim jesteś?
Kim jesteś?
Proszę pana, kim pan jest? Pan chce dołączyć do składu, tak?
Ej. Czy to zadziałało? Wiecie, co jeszcze trzeba sprawdzić?
Co?
Czy on był tylko jeden i czy to nie jest podpucha, a drugi tak naprawdę nie jest na hali.
Mm.
Nie.
Czy w niebezpieczeństwie.
Panowie, mam jeszcze lepszy pomysł.
No.
No.
Śledzimy go.
Ja mam jeszcze lepszy pomysł. Chodźcie na kolację i spać, bo już się, się źle czuję.
Czekajcie, chcę tylko zobaczyć, tylko rąbek. Chcę zobaczyć,
No dobra.
Dobra.
gdzie on idzie. Szybko, szybko, szybko. Dobra.
Nie ma go?
Ej, co? Zniknął po prostu w powietrzu? What? Może się zakopał gdzieś, albo zapadł.
Nie mam pojęcia, co on zrobił.
Nigdzie go nie ma. Nigdzie.
Dobra. To co, wracamy?
Zniknął. Nie ma, stary.
Tak, chodźcie.
No, wracamy.
Dobra.